Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Ciekawostki o Polskim Związku Piłki Nożnej. W tym odcinku porozmawiamy sobie o wstępie. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę, nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o wstępie, także zapraszam Was do oglądania. Polski Związek Piłki Nożnej, oficjalny skrót PZPN. Ogólnokrajowe Stowarzyszenie Piłkarskie posiadające osobowość prawną, działające na terenie Rzeczypospolitej Polskiej na podstawie statutu, będące jedynym prawnym reprezentantem polskiej piłki nożnej, także halowej, plażowej, zarówno mężczyzn, jak i kobiet we wszystkich kategoriach wiekowych w kraju oraz za granicą. Założony w dniach 20-21 grudnia 1919 w Warszawie. Od 20 kwietnia 1923 należy do FIFA. Przyjęcie na pierwszym powojennym kongresie w Genewie. Od 2 marca 1955 do UEFA. Przyjęcie na kongresie w Wiedniu. Także w tym pierwszym odcinku z ciekawostek o Polskim Związku Piłki Nożnej byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka z ciekawostek o Polskim Związku Piłki Nożnej. Na razie.